Zostawcie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście, żeby dostawać kolejne powiadomienia. A tymczasem przechodzimy do odcinka. Więc kolejna część, czyli część druga, mobilka. Zaczynamy. Cysterna oczywiście. Oj, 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 hamulec. No, uuu. Oj, oj, oj. Czemu chciał wyprzedzać? Nie, no, chciał wyprzedzać. I dostał właśnie tak po ryju. Że nie wiem, w tyłek, no, w ten sposób. Następny filmik. Oczywiście tradycyjne pum. I co robisz? Teraz będzie, no, takie pół, pół, pół. Teraz temu wjedzie. No. W wersji przyspieszonej. Łochło, ochło, ale staranował auto. Ale staranował, aż wpadł do rowu. Sami on też. No. Źle. Chyba ledwo kto to przeżył. Zielone światełko, jedziemy. No oczywiście. A kobieta nie wie, co zrobić. No nie wiem. Zielone światło mam. Mam pierwszeństwo. No i oczywiście musi się znaleźć zawsze głupek, który wyjedzie mu przed nos. Zawsze tak jest, zawsze tak jest. No. Wywalanie. 13:36 tam było. Czy... Czekaj, czekaj, co? <laughs> Tylko wiesie malucha. Co? To nie był jakiś wypadek. Czy tam była karetka? Ej, ale coś tam było nie tak. No uniknął przynajmniej wypadku. Coś tu mówić. Uj, poślizg, jak to deszcz, to poślizg, tylko na drogach.
Czemu tamten stał? Pilot. O! Ciekawe to wyjechanie. Ciekawe. Gdzie macie nazwę tego auta? Co? <laughs> Ale mu rąbnął. Ale mu w tyłek wjechał. Pał, pał. Poszedł na barierę. Deszcz, a deszcz to tylko poślizgi. Więc zapewne to będzie jakiś poślizg. Wyprzedzanie tuż na prostej! Jakimś cudem uniknął tego, uniknął wypadku jakimś cudem. Auć. Co to było? Nie wiem. Romnie mu w tyłek. Romnie, romnie mu. Pum. No i sobie pojechał. Pojechał. Poślizg deszczu, barierka. No i dead. Zielone światełko i pi. Myślałem, że jeszcze przejedzie jakoś. Nie przejechał. A jednak pojechał dalej. Ale ledwo, bo dostał obtarcie w tył. Ten jest niewinny. Jedziemy dalej. No. <laughs> Nie, ja słyszałem to idealne. No. Oczywiście muszę się zawsze wepchnąć wszędzie. Wszędzie, tylko Mercedes wysiadł, jeszcze chciałem się pobić, jeszcze zapewne. Poślizg deszczu! Aha, on stwierdził, że jednak tak chce jechać w prawo, w lewo raczej to go zepchnął tam na lewo, no bo nie umiał skręt kierownicy chyba miał. Czy to było tornado? Tornado to chyba było. Pło! Co to było? Opona. Opona zeszła. Opona poszła w dal. No. Papa opona. Poślizg. Czas zacząć i myślałem, że jeszcze tam robię w tamtego typa. Na szczęście nie.
Zajeżdżanie oczywiście. No bo kto inny mógłby tak zajechać nas, co wysiądzie i <laughs> nic się nie stało. Co on zrobił? Co on zrobił? Czy on wyjechał sobie z tego narożnika i nagle pum w poślizg? I oczywiście w cysternę. Jedziemy dalej, nie ma co tu patrzeć. Dziadek to zawsze nie umie prowadzić. Wyprzedzanie. Uuu. No prawie dachowanie. Dlatego nie zadziera się z większym od siebie, panie busie. Wyjedzie mu. Oczywiście, że mu wrąbał. Oczywiście. No oczywiście, że mu wrąbał. I będzie... Ole mu tam zderzak. Czemu pojechał? Aha, ten się zaczął cofać. Wszystko okej? A, wszystko okej. Jadę dalej. A, nic. Wcale mu się nic nie stało. Wcale nie urwał. Motocyklista oczywiście. Przejedzie albo gościa, albo w auto wjedzie. Ała! Bo... Nie obejdzie się bez odszkodowania. Kłótnia. <laughs> Zjazd w tył, zjazd w prawo, jeden w lewo, jeden w prawo. Nie wiem, w sumie... No.
A nie można było trąbnąć, żeby pojechał? Na wiosce wyprzedza. Na zakręcie jeszcze. No chyba nieźle prawo jazdy dał. W Chupa Chups wygrał. Czy on jedzie to... Nie mam pytań. Czym wyprzedził tym? A to była policja. A to była policja, jakie... Ale przypał, ale przypał. Niebiescy go złapali niestety. Fu, poszedł. Poszedł. Poszedł z nim na randkę. Autko z autkiem. Ole urwał chyba z trzy auta tam walnął. Okej. Temu po krawężniku by? Nie. Poślizg. Nic mu się nie stało, jedź dalej. Jak ludzie nie słyszą dzwonka, to myślą, że jeszcze przyjadą, bo oczywiście jest daleko. Nie. To nie jest daleko. Zmyłka. Będzie wyprzedzanie? Tam było stop pierwszeństwa, gościu. Gratuluję. Znaki się patrzy. Wygrał w loterii Chupa Chups. Prawo jazdy. Będzie, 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 będzie kraksa! No, nie było kraksy. Ale blisko tego było. Uj, uj, uj. W rów. Poszedł w rowek. <laughs> Mówiłem, poszedł w rów. Na drzewko. <laughs> Ten też zacznie wyprzedzać. No ale ja... Ale jak? No ale jak? No teraz nie wyprzedziły w ogóle. Jeszcze sobie pojechał dalej. No fajnie. Wyprzedzanko w dwójkę. A! Latające kartony! Latające kartony! Latające kartony z ciężarówki. Ho, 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 ho! Ho, ho, ho! Aż tak lawecie się spieszy?
<laughs> Wyścig auto kontra mały... Czy to jest kangur? To zając. Zajączek biegnie. Skończył. Pik. Jeden. Myślałem, że jeszcze drugiego walnę. No, nie fart. Tam to się bardziej rozwali, więc masz farta, chłopie. I rąbnie mu ktoś. <laughs> Popisał się kolega i ten kolega co chciał powtórzyć, ale niestety nie powtórzył tego samego. Zamiast zjazdu to zjechał na krawężnik. Będzie bum. Paha! Myślałem, że to rąbnie, a to była zmyłka. Tamten jeszcze rąbnął. W sensie... O, policja na miejscu, pyk, cyk, myk. Papa. Policyjka na miejscu oczywiście. Niebiescy zawsze w akcji. Następni, następni, następni. Jednym... No! Chłopie, powiem ci, że miałeś farta. Miał farta, że hamulce miał dobre. I pyk. Czy to była Tesla? Chyba nie. Jakby była Tesla, to by już raczej eksplodowała, także no. Żeby mi tutaj nie było. Żadna Tesla. I puk. Van poszedł. No. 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 No oczywiście, musiał się I wysiadka. Aha, a jednak nic się nie stało, jadę dalej. Wcale nic się nie stało. No. Nie mam pytań co do tego, co przed chwilą było. Ciężarówka, która się po prostu waha. Loteria Chupa Chups po raz drugi. Loteria chyba tam, nie wiem, czy tam to zetknął, czy nie. Ale teraz przejdziemy sobie do kolejnego odcinka. Muszę to cofnąć sobie. Oho! Dachowanie chyba poczwórne. Chyba że tam dalej jeszcze poleciał. No przejechał, ważne, że przez cały tor, ważne, że nikt nie jechał, chociaż mógł go wtedy wyprostować, byłoby lepiej chyba. Wyprzedzanie ten... Aj, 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 wyprzedzanko podwójne. Tak się kończy właśnie wyprzedzanie, jak wyprzedzasz razem z kolegą. Nie wiem, czy wiesz, ale masz szóstą pierwszeństwa. Nie.
Zjeżdżamy na bok. Pan na kamerze.
Ja mam zielone światło.
<laughs> Policjant tu wezwij! Ale nie, bo to miał własną pierwszeństwo, także on będzie miał tam... Będzie boom. Czy on się obrał o jakiś słup? Czy jakiś zjazd, czy coś? Puuu! Nic mu się nie stało, tylko motocykl zniewierany. Pojechał kolega dalej. Wiem, że mu jest przykro, ale takie rzeczy. Wywalić się w błocku. Nic się nie stało, Marian. No, przynajmniej będziesz cały. Pyk! Pyk, cyk, myk. Dwa okna wybite. <laughs> Ale miał farta. W pole pojechał, a ten się uratował. On wiedział, że ktoś tam jedzie. Jest 21 chyba w lato. Jest tak jasno. Oj, lekko go musnął, ale możemy jechać dalej. Pan rowerzysta i pan, który jeździ po krawężniku. Czy on wleciał przez tą szybę? Nie. Myślałem, że już wjechał przez szybę. To by było wtedy dziwne. Wypadek na skrzyżowaniu ulicy Żabokowska, Poznań. On Puu! Malucha skasował. Bardzo dobrze, bo maluchy na złom. Oj, ktoś poszedł na wyprzedzanko. Supek! Zepchnął go, ale ładnie, ładnie, ładnie. Zamknął jak żużlowce zamykają na początku startu. Nikt tam nie musnął nawet. Czy... Ała, ała. No, trochę słabo, że walnąłeś o tory i jednocześnie wjeżdżając w to. Bre. Czy motor sobie... Motor dalej. Motor dalej sobie pojechał. Gdyby nigdy nic. <laughs> Ten rysunek. Właśnie to wam wkleiłem. A, nie wkleiłem tego, co wkleiłem.
Pum, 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 pum. Nie no, fajnie, przynajmniej zaparkowałeś. Bardzo ładny ten parkowanie tyłem, no. Jakby nie patrzeć, to było bardzo ładne parkowanie, także nie ma się co dziwić tutaj. I będzie boom. Czyli co ona zrobiła? Co ten chłop zrobił? Co on zrobił? Co on zrobił? No ja nie wierzę, jak może tak sobie zjechać normalnie. Pip, pip, pyk. No, fajne autko do kasacji oczywiście. 60 na godzinę, ograniczenia po drugiej stronie. Oj, nie uderzył. Może jechać dalej. Wyjedzie. Nie. A! Aha. Kończy się jazda dwóch motocyklistów, znaczy dwóch, no, dzieciaków na jednym motocyklu, bez kasków jeszcze. I się wywalałem tuż przed... Co to jest? O! Chłop w szoku chciał tam pojechać i pomóc, ale no. To się nie udało. Chłop chciał tam pojechać, pomóc, tylko chciałem zobaczyć. Zagapił się, aż kierownicę skręcił po prostu tam. Nie jego wina. Poślizg! Poślizg! Aj, barierki nie było, będzie druga barierka, nie będzie drugiej barierki. Uuu, ale fartem opanował to auto. Prawie była bariera dwa razy. A mogę jechać dalej, nic się nie stało. Śnieg, a śnieg wiadomo zawsze poślizgi będą tylko. Oczywiście, tak jak tradycyjnie śnieg, to poślizgi muszą być. Pół. A, to tylko przyczepka, nic, nic strasznego. Ważne, że auto nie ucierpiało, jak przyczepka to tam nic. Przyczepka to się nic nie stało. Gorzej jak auto by rozwalił. No przyznam, ciężarówka miała farta i gościu oczywiście. Ała. Aż kamerka spadła. Jedziemy sobie 100 na godzinę, oczywiście tracimy równowagę, wjeżdżamy sobie w krawężnik, proszę, potem w pole na rów i no tyle się kończy po prostu. Wyjeżdżanie. Kolega za kolegą. I jeden kolega skasował dwa auta naraz. Co robisz, no?
Poślizgi, bo deszcz. Aj! No chłopie, no nie byłeś to oznaczony, no jak miałem cię zauważyć z takiego daleka, no nie byłeś oznaczony, no. Nie jego wina. Albo światło nie włączonych, albo po prostu ten nie był ten. Taki sobie, no. No. I tak go potrąci. Dobra. Pyk. Ło! Ale że aż robisz takie tragedie, że masz wjeżdżać auto na autko, no to już nie ma takiej potrzeby. Już, zakręcik, poślizg, barierka będzie rów i jednak po prostu wylazłem z barierki. Ała. Nie, nie jedź! No nie, no ma puste pole, no to może jechać, a nie se jedzie podczas gdy ktoś przejeżdża. Auć, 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 auć. Tylko powiem auć, no to tyle. Po prostu to bolało, ten gość nawet nie wysiada i nie przeprosi. Sobie odjeżdża wam. Nie, no nie, no to jest niepoważne. Odjeżdża sobie zamiast pomóc kobiecie. No, skasowała go taksówka. To tyle na dzisiaj, w dzisiejszym